Witam serdecznie na kanale Gazetki i Promocje. Jestem Chimek i mam dzisiaj dla Państwa coś, co bez wątpienia przyda się podczas zakupów w Lidlu. Już od czwartku. Jest to o tyle fajne, że najpewniej w te dni wiele osób będzie robiło zakupy na weekend, a zrobienie ich nieco taniej niż normalnie jest całkiem przyjemną sprawą. Należy jednak podejść do tego sprytnie i sposobem. Warto takie zakupy stosownie zaplanować i plan ten sumiennie realizować. Trzeba być sprytnym i inteligentnym, niczym sztuczna inteligencja. No i do tego dzisiaj nawiążę, bowiem cała ta sztuczna inteligencja wciska się nam drzwiami i oknami i za chwilę otwierając lodówkę usłyszę z niej głos: a co byś dzisiaj zjadł? A następnie dla zdrowia zaproponuje mi sałatkę z jarmużu. Moja wrodzona ciekawość kazała mi zapytać dostępnej w internecie sztucznej inteligencji, która gada z ludźmi, o siebie samego, to znaczy o mnie. Zapytałem ją, czyli tą sztuczną inteligencję, czy zna Chimka z kanału Gazetki i Promocje. No i ku mojemu zdumieniu odpowiedziała mi. Zacytuję ją teraz dokładnie, bo to jest dobre.
Chimek z kanału Gazetki i Promocje to sympatyczny bohater, który codziennie prezentuje najciekawsze oferty promocyjne z ulubionych sklepów Polaków. Chimek jest maskotką kanału na YouTubie o tej samej nazwie, na którym możesz oglądać aktualne gazetki reklamowe z różnych sklepów, takich jak Biedronka czy Lidl. Możesz też wyszukiwać interesujące Cię produkty i porównywać ceny. Chimek zaprasza Cię do subskrybowania jego kanału i polubienia jego strony na Facebooku, gdzie znajdziesz więcej informacji o promocjach, konkursach i ciekawostkach. Chimek jest również aktywny na innych portalach społecznościowych, takich jak Instagram. Chimek lubi rozmawiać ze swoimi fanami i odpowiadać na ich pytania i komentarze. Chimek jest przyjazny, zabawny i pomocny. Jeżeli chcesz być na bieżąco z najlepszymi okazjami na rynku, śledź Chimka i jego kanał Gazetki i Promocje.
Naprawdę tak mi odpowiedziała ta sztuczna inteligencja. Jeżeli macie dostęp do którejś z nich, to sami zapytajcie. Ciekawe, co wam odpowie. Ja w każdym razie uzyskałem efekt połechtania mojego animowanego ego, ale jak zacznę gwiazdorzyć, to sprowadźcie mnie na ziemię. A teraz zapraszam do użycia swojego własnego sprytu i zaplanowania najbliższych zakupów w Lidlu. Życzę miłej lektury i udanego dnia. A także, jakżeby nie, do zobaczenia w sklepie.